Dał Prometeusz, tak dziś pieśnią was rozgrzeje Tadeusz.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa. Kawa myśli rozjaśnia, jak powiedział poeta, wódka dodaje wigoru, to jest wódki zaleta. Dni po winie są trudne, choć wieczory są błogie. Piwa z niczym nie mieszaj, piwo to czasu złodziej. Ojciec mój lubił wypić, dziadek nie lubił odmawiać, ukształtowała ich historia P R L-u. Wtem i nazad, czasem tego nie pojmuję, to dziś w głowie się nie mieści. Jedno co dobrze rozumiem, to że wino błogo pieści, no i wódki nie odmawiam. Kawa moje myśli na nogi stawia. Ojciec twierdził, że coś przegrał, ja wygrywać muszę z życiem, lecz czasami coś mnie korci, żeby upić się o świcie, żeby upić się na placu i pogrążyć się w procencie i już nie czuć tego szmalcu, bo co więcej za zakrętem. Póki co piję kawę, tak jak reszta sennych ludzi i po każdym małym łyku chciałbym wreszcie się obudzić. Póki co piję wino, czort wie, z czyjej to jest winy. Przecież u nas genetycznie zawsze wódka wśród rodziny. Przecież wódki nie odmawiam i kawa moje myśli na nogi stawia. Siostro wódko, dalej nalej, siostro wódko, daj się upić, bo po tobie człowiek szczery, a czasami nawet głupi. Siostro wódko, dalej nalej, siostro wódko, daj się upić, bo po tobie człowiek szczery, a najczęściej tylko głupi.
Piję z bratem, bo tak lepiej odkrywamy, co w nas drzemie. Kupujemy flaszkę w sklepie, czasem też nie kupujemy. Mój ojciec lubił wypić, dziadek nie lubił odmawiać. Ukształtowała ich historia, ale to jest nasza sprawa.